Witajcie, przyznam, że w tym roku chciałem przygotować dla Was jeszcze zestawienie smartfonów, które w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zrobiły na mnie największe wrażenie. Okazało się jednak, że tegoroczne modele są to jedynie udane ewolucje poprzedników w znacznej większości. Pokazano jednak jeden smartfon, którego uważam za dużo bardziej ulepszonego w jego nowej generacji, z tym, że nie do końca idealnego. Jakie to urządzenie i z czego wynika moje zdanie na jego temat, aby się tego dowiedzieć, zapraszam do oglądania. Przed Wami Samsung Galaxy Z Flip trzy pięć G, czyli składany smartfon Samsunga, który jest dobrze wykonany i mogący się podobać. Możemy uznać, że w tym roku ten telefon stał się taki dużo bardziej dopracowany z tego powodu, że w większości wszelkie wady, z jakimi borykała się pierwsza generacja, zostały w tej odsłonie naprawione. Ale mimo to pewne wady w tym telefonie jednak występują, o czym zaraz opowiem. Nasuwa się zatem pytanie, z czego wynika to moje wrażenie na temat Z Flipa trzy, że jest to najbardziej ulepszony smartfon tego roku. Na to pytanie poznacie odpowiedź w tym materiale na przykładzie zmian, jakie ten telefon dostał. Nowy Galaxy Flip dostał w końcu większy informacyjny ekran widoczny po jego złożeniu, a to zmiana, którą każdy szybko doceni. Zobaczymy, że obok wyspy z aparatami bardzo ładnie wkomponowano niespełna dwucalowego Super AMOLEDa. Na tym ekranie wszelkie małe teksty i ikony są szczegółowe, z tym, że najważniejsze jest to, że jego większy rozmiar pozwolił na zaimplementowanie większej ilości funkcji, które na pokładzie pierwszego Galaxy Flipa niestety nie były dostępne. Możemy obecnie dodawać kolejne ekrany zawierające widgety, przykładowo sterowanie muzyką, dyktafon, kalendarz czy też pogoda. Na tym jednak funkcje powiązane z tym ekranem się nie kończą. Mamy jeszcze dostęp do notyfikacji. Musimy w tym celu przesunąć palcem w prawo. Zauważymy, że powiadomienia są tutaj grupowane pod kątem danej aplikacji, natomiast przy pomocy gestu przesuwania możemy notyfikacje pojedynczo usunąć. Oczywiście występuje ikona pozwalająca na szybkie usunięcie każdego powiadomienia. Mało tego, notyfikacje przykładowo maila można w całości czytać bez potrzeby rozkładania telefonu i to mi się spodobało. Tego typu rozwiązania z pewnością brakowało, jeżeli chodzi o pierwszego Galaxy Flipa. Co ważne, z poziomu przedniego ekranu można odebrać połączenie, pełni rolę podglądu dla aparatu, no i też działa na nim funkcja Always on Display. Nasuwa się wniosek, że w temacie informacyjnego ekranu Samsung wziął sobie do serca uwagi kierowane przez osoby testujące oraz użytkowników pierwszego Galaxy Flipa. Nowa generacja na tym polu zdaje się być dużo bardziej dopracowana i to cieszy. Jestem zdania, że kolejna bardzo ważna zmiana to zupełnie nowa folia, albo jak wolicie tworzywo pokrywające składany ekran tego urządzenia. Wiemy, że takie ekrany mają to do siebie, że nie mogą być pokrywane przy pomocy szkła, Z tego powodu, że muszą być elastyczne, tak aby rozkładanie i składanie było wykonalne. W tym roku tworzywo T P U, które jest wykorzystywane do produkowania chociażby pokrowców, zostało zastąpione tworzywem P E T. Mimo to cały czas spotykamy tutaj podobne wady, mianowicie bardzo łatwe rysowanie się ekranu, do tego mocniejsze naciskanie, na przykład paznokciem może ten ekran delikatnie wgiąć, a nawet całkowicie uszkodzić. Na pewno uważam, że tworzywo P E T zdaje się być nieco bardziej wytrzymałe, całości dopełnia wrażenie przesuwania palcem po ekranie nawiązujące do szkła. Wyższa półka cenowa, jeżeli chodzi o smartfony, sprawia, że oczekujemy odporności na wodę i raczej nie ma z tym większego problemu, chyba że w segmencie telefonów, które mają składany ekran. Zakładam, że powodem jest to, że wykonanie uszczelnienia obudowy telefonu, który ma ruchome elementy, to nie takie łatwe zadanie. W Samsungu takie wyzwanie się udało z tego powodu, że nowego Galaxy Flipa możemy zanurzyć do wody na półtora metra do pół godziny. O tym, że to urządzenie wytrzyma takie otoczenie użytkowania, świadczy norma I P X osiem. Mówi o tym, że telefon owszem może znajdować się w wodzie, ale przy tym niestety nie będzie odporny na kurz. Mimo to uważam, że dodanie wodoszczelności to bardzo ważna zmiana, która sprawia, że składany telefon nie musi być uznawany jako delikatny. W tym roku nowa generacja Galaxy Flipa została w końcu zaopatrzona w całkiem dobre głośniki podwójne. Nasza muzyka czy też inne multimedia zawsze są szczegółowe, a także czyste, do tego uzyskamy fajny poziom głębi dźwięku. Samo działanie mechanizmu składania okazało się znakomite, natomiast potwierdzenie tego, że dużo wytrzyma, stanowi testowa sztuka Galaxy Flipa. Był na pewno intensywnie użytkowany, często rozkładany, a także składany, mimo to zawias cały czas pracuje dosłownie jak nowy. Nie ma tutaj żadnego luzu, jeżeli chodzi o spasowanie, działanie tego mechanizmu uważam jako zadowalająco ciche, z tym, że usłyszymy za każdym razem swojego rodzaju takie ciche szuranie. To wynika z tego, że są tutaj umieszczone szczotki, które z zawiasu mogą wypychać drobiny kurzu. Możemy położenie składanego ekranu prawie dowolnie zablokować w takiej pozycji, jaka nam się podoba, natomiast ma to jedną wadę, o czym zaraz opowiem. System zawiera funkcję podziału interfejsu aplikacji, kiedy ekran nie jest całkowicie rozłożony. Przykładem może być aplikacja aparatu, wtedy częściowo ekran pokazuje podgląd, a reszta wszelkie elementy sterowania wykonywaniem zdjęcia oraz filmu. Tegoroczny Galaxy Flip dostał kolejne ważne usprawnienie związane z ekranem. Chodzi o wyższe odświeżanie osiągające sto dwadzieścia herców, a tego do tej pory niestety brakowało. Przekłada się to na ładny wygląd każdego przewijania oraz animacji, z tym, że system nie zawsze korzysta z najwyższego poziomu odświeżania, z tego powodu, że może tym sterować automatycznie. Jakościowo z obrazu jestem oczywiście zadowolony. Mamy tutaj znakomite kąty widzenia, ładnie wyglądające, nieco podbite barwy, do tego świetne poziomy jasności.
A to oznacza, że w tym modelu dostajemy typowego Super AMOLEDa Samsunga. Natomiast wada polega na tym, że występuje cały czas wgięcie ekranu w miejscu jego składania. Czujemy to zawsze pod palcem, no i też często będzie to widoczne, zwłaszcza w sytuacji, kiedy na telefonie mamy aktywny ciemny systemowy motyw. Nowego Flipa trzy zaopatrzono oczywiście w mniejsze, nie aż tak ważne zmiany, ale uważam, że warto o tym i tak nieco więcej powiedzieć. Znajduje się tutaj wydajna specyfikacja, dostajemy Snapa osiemset osiemdziesiąt osiem, do tego osiem gigabajtów ramu, a działanie systemu jest znakomite. Wszelkie polecenia są wykonywane bardzo szybko na flagowym poziomie. Całości dopełnia Wi-Fi sześć oraz szybko wbudowana pamięć U F S trzy jeden, zatem wydajnościowo niczego nie brakuje. Jeżeli chodzi o wykonanie obudowy, bardzo mi się spodobało wykończenie przy pomocy matowego aluminium. Przekłada się to na wrażenie, że telefon jest wytrzymały, a także nie gromadzi na ramce zarysowań. Sporym plusem okazało się również ładowanie zwrotne, przyda się chociażby do ładowania słuchawek T W S czy też Galaxy Watcha. Poruszymy sobie jeszcze kwestię, dlaczego uważam Galaxy Z Flipa trzy za nie do końca idealne urządzenie. Są tutaj pewne wady. Pierwsza to nagrzewanie się obudowy, które owszem jest domeną Snapa osiemset osiemdziesiąt osiem, natomiast budowa tego smartfona jeszcze to zjawisko bardziej potęguje. Często bez wykonywania nawet jakiegoś bardziej obciążającego zadania wyczujemy, że obudowa w okolicy tutaj pomiędzy tym małym informacyjnym ekranem, obiektywami oraz zawiasem bywa cieplejsza. Kolejna wada to wbudowana bateria, która sumarycznie ma tylko trzy tysiące trzysta miliamperogodzin, a to przekłada się na to, że ten telefon musimy często ładować w ciągu dnia. Mało tego, najwyższa moc ładowania wynosi tylko piętnaście watów. Samo rozkładanie, a potem składanie tego modelu to proces, który wygląda znakomicie, z tym, że daleko mu do wygody. No, oczywiście to moje subiektywne zdanie i możecie mieć w tym wypadku zupełnie inne zdanie. Chodzi o to, że jestem typem użytkownika smartfona, który często po niego sięga. Natomiast tutaj działanie zawiasu, mm, ok, jest świetne, z takim przyjemnym oporem i tak dalej, ale zmusza nas do używania obu dłoni do otwarcia telefonu, bo jest to po prostu najwygodniejsze. Możemy to zrobić, co prawda, przy pomocy jednej dłoni i wygląda to mniej więcej tak, ale wtedy telefon może nam niestety wypaść. Musimy sobie na koniec odpowiedzieć na pytanie, dlaczego uważam Galaxy Flipa trzy za najciekawszego smartfona w tym roku, mimo tego, że zauważyłem w tym modelu pewne wady. Chodzi o to, że w tym roku nie pojawił się żaden telefon, który robiłby na mnie takie wrażenie, że jest o niebo lepszy, a w tym telefonie Samsunga takie wrażenie właśnie występuje. Jeżeli oczekujecie telefonu, który zwraca na siebie uwagę, bo jest składany, wygląda nietuzinkowo, no i też jest kieszonkowy, to może być rzeczywiście fajna propozycja, szczególnie że kosztuje prawie dwa tysiące mniej od swojego poprzednika. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam do komentowania, ciekawy jestem, jak wy oceniacie Galaxy Flipa trzy, może macie to urządzenie, ale też jestem ciekawy, jakie są wasze inne propozycje, jeżeli chodzi o najciekawszego smartfona w tym roku.
Zachęcam do polajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało, a także do zostawienia suba, abyście byli zawsze na bieżąco. Tymczasem do zobaczenia.